Państwo, jeżeli kogoś w rodzinie nie lubimy, możemy powiedzieć, a mucha!
Ale ty mnie lubisz przecież. Za co to?
Ja cię kocham, ale podałam przykład.
A też czystej sympatii w takim razie. No dobrze, drodzy Państwo, a my o nieznośnych muchach. Dlaczego one tak chętnie wlatują do naszych domów i mieszkań? I przede wszystkim, jak się pozbyć nieproszonych gości? To już pytanie do Eryka Połecia, eksperta do spraw tych paskudnych szkodników, które nam tak doskwierają, szczególnie o poranku, kiedy chcemy się wyspać, a tu jakaś mucha postanowi nas wcześniej obudzić. Dzień dobry, panie Eryku.
Dzień dobry, witam.
Pytanie zasadnicze, dlaczego te muchy tak ciągnie do naszych domów i mieszkań?
Jak większość szkodników, tych, które nam przeszkadzają, są szkodnikami tak zwanymi synantropijnymi, czyli bytującymi w środowisku człowieka. Zapachy, które my wydzielamy, tak, zapach potu, nasze feromony, zapach pożywienia, które gdzieś się znajduje wokół nas, również przyciąga te insekty.
Temperatura ciała także?
Kiedy mamy ciepło, tak jak teraz, insekty się szybciej rozwijają, jest ich więcej, mamy pootwierane okna, wlatują do naszych mieszkań i od samego rana po prostu zaczynają nam przeszkadzać, tak?
Czy to prawda, że mucha wyczuje jedzenie z 700 metrów?
Jest to możliwe. Sama mucha za pożywieniem dolatuje do około 4 km, więc są to odległości bez problemu dla tych owadów pokonywane. I jak wszyscy wiemy, no mucha nie jest owadem tym, którego byśmy lubili. Może nie jest tak uciążliwym jak te, które nas kąsają bardzo mocno, tak jak komary, powiedzmy, czy kleszcze.
Ale przenoszą zarazki, bakterie, choroby.
Aczkolwiek dokładnie. I tutaj jest udowodnione, że to jest nawet kilkadziesiąt tysięcy mikrobów, które mogą żyć w układzie pokarmowym takiego zwierzęcia. Mówimy o musze. Już nie mówiąc o tym, że ona siadając na różnych przedmiotach przenosi to później na nasze produkty, których potem dotykamy.
Na fekaliach przede wszystkim. No niestety.
Tak, fekalia oczywiście. Natomiast mówimy tutaj o muchach również gryzących, no bo mucha sama w sobie, mucha domowa oczywiście, o niej mówimy, najpopularniejsza, ona ma układ liżący, tak jakby tutaj ona nas nie kąsa. Natomiast są gatunki much, teraz szczególnie bardzo uciążliwe nad wodą, w lasach, na łąkach, również wlatujących do naszych domów, które bardzo dotkliwie potrafią nas pogryźć, tak? To jest jusznica, to jest na przykład bolimuszka kleparka. To są owady, które dla nas są bardzo uciążliwe, powodują rumień, powodują obrzęki, dość szkodliwe owady.
To wszystko właściwie była rozmowa taka pro forma, bo nikt much nie lubi, myślę, i tak nie chcieliśmy ich mieć, ale teraz tym bardziej nie chcemy ich mieć w otoczeniu, więc jak się ich pozbyć?
To prawda.
Właśnie, jak się ich pozbyć? W mieszkaniach, w blokach, w mieście, no to zazwyczaj możemy zastosować podstawowe czynniki, tak jak wszędzie, czyli bariera fizyczna. Moskitiera, tak? To jest jedna z technik, którą musimy się uchronić, czyli wyeliminować jej przede wszystkim wlatywanie.
Mhm.
Dwa.
Tu mamy taki stary plakat, na którym reklamowano już kiedyś, co zrobić, aby ograniczać muchy i ich tępić, tak? To jest z 50 roku, przedruk w latach 80., gdzie wyraźnie mówiono, aby usuwać resztki pokarmowe, tak? Czyli sprzątać, fizycznie, jednym słowem mówiąc, sprzątać.
No i to hasło, które straszy, muchy przenoszą choroby zakaźne.
Prawda? Bo taka jest prawda. Takie plakaty się kiedyś pojawiały troszeczkę bardziej niż dzisiaj. Natomiast tak, tamten produkt, który nasze babcie stosowały, typowy, nazywaliśmy to żargonowo muchozolem. <laughs> Oczywiście nie jest to nazwa handlowa. Dzisiaj już ta firma nie istnieje. Natomiast te preparaty miały charakterystyczny zapach. Ja pamiętam z dzieciństwa, gdzie rozpryskiwało się to w całym pomieszczeniu. Potem się sprzątało te muchy, których było bardzo dużo. Takie produkty oczywiście dzisiaj są w aerozolach, no są dla nas bardziej szkodliwe.
No właśnie, bo tak samo jak trują muchy, tak i wpływają na nasze zdrowie.
Mówimy o chemicznych. Wpływają na nasze zdrowie, tak, bo są to środki chemiczne.
Mhm.
Mówimy o środkach, które nie zawierają naturalnych substancji.
Mhm.
No bo z takich naturalnych substancji jest, już kiedyś mówiłem, pyretryna, czyli taki proszek z kwiatów złocienia. No, on również występuje w aerozolach, w proszkach, w płynach i tak dalej, poza klasycznymi trutkami, gdzieś tam w jakichś granulatach i tak dalej. Natomiast wszyscy kojarzymy takie rozciągane na muchy, lepy, które się przyklejał człowiek tam
O tak. Tak.
I wyglądają koszmarnie.
włosy gdzieś, szczególnie tu pani włosy długie gdzieś tam by się z tym obkleiła.
Tak.
Dzisiaj można zakupić w sklepach, są takie arkusze na przykład, tak, które można rozciągnąć, dość duże, mające kilka metrów nawet, tak. Mamy narysowane muchy na nich, więc jakby to przyciąga te owady. Kolory, które przypominają im jakieś kwiaty, powiedzmy. Musimy wiedzieć, że to znaczy ta akurat jest rozciągana, można ją powiesić gdzieś tam pod sufitem, można ją rozciągnąć od szafy na przykład gdzieś tam do jakiegoś innego mebla gdzieś przycisnąć.
Gdzie rozkładamy taką naklejkę?
Wiadomo, że to nie wygląda zbytnio estetycznie. Takie produkty można stosować w gospodarstwach domowych gdzieś, no ludzie, którzy mieszkają na wsiach, przecież to jest problem powszechny mucha, czyli gospodarstwa, gdzie są zwierzęta, czyli w jakichś stajniach, oborach jak najbardziej. Fajnie wymyślono też tak zwane sznury. To jest produkt też rozciągany, taki to ma około 200 metrów nawet.
To chyba jakaś nowość, bo pierwszy raz się z czymś takim spotykam.
Jest parę lat stosowane zawodowo, takie sznury występujące naprawdę na wielkich rolkach. Teraz już są sprzedawane również takie mniejsze. No to jest fajne, to jest, bo to jest rzeczywiście sznurek, bardzo klejący, w kolorze żółtym, musimy zwrócić uwagę.
Tak.
To przyciąga owady.
Mhm.
I takie sznury można też jakby rozciągnąć pomiędzy na przykład pokojem od jednego krańca do drugiego, bo mucha wybiera sobie miejsca, na których siada, taki jak krawędzie, nasłonecznione elementy ścian, jakieś narożniki, tego typu punkty, gdzie ona może usiąść, obserwować, a jednocześnie będzie to miejsce takie, skąd będzie mogła przenieść się na inną część mieszkania. Stąd takie pasy rozklejane również powodują, że my będziemy ją dodatkowo przyciągać. Płyny naturalne, tak? Czyli to, co zawsze mówiłem. W zasadzie skład ten sam, który na osy, czyli coś, co fermentuje, coś, co...
Mhm. No właśnie, możemy pokazać ten pojemnik, bo ten żółty pojemnik mnie żywo interesuje.
Znaczy, jest to żółty pojemnik, po prostu słoiczek.
Co to jest?
Ten jest akurat żółty. Możemy oczywiście zwykły słoiczek też obkleić.
Co tam wlewamy?
Wlewamy. W sprzedaży są...
Ocet?
Ocet również się nadaje i większość produktów, które są na muchy, zawiera w swoim składzie ocet plus soki owocowe bądź jakieś inne substancje słodkie, bo musimy wiedzieć o tym, że akurat w tym przypadku to pudełeczko ma, ten słoiczek ma takie otworki z góry, tak?
Ale jak mucha tam wlatuje?
Czyli przez te otworki tutaj sobie wpada mucha.
O, to tor przeszkód.
I ona najprawdopodobniej już się nie wydostanie stamtąd, bo się utopi.
Wpada, topi się, tak? Po prostu się topi, stamtąd nie wychodzi. Mleko w proszku. Preparaty, które są sprzedawane w proszkach, w pudrach, takie do zwalczania much. Można na jakichś podstawkach.
Do salaterki?
No może nie salaterki, ale raczej jakieś podstawki, wieczka od słoików, rozsypać na przykład mleko w proszku zmieszane z taką trutką pokarmową.
I gdzie najlepiej położyć?
W okolicach okien, gdzieś na meblach u góry. Musimy wiedzieć, że mucha zatacza kręgi dość wysoko, w 3/4.
Czyli parapet, to nie tędy droga?
Nie, parapet też jest dobrym miejscem, no chyba że mamy tą moskitierę, no wtedy ona się tam nie przedostanie.
Chyba kuchnia też jest niezłym miejscem, prawda? Bo tam i tak jest jedzenie, są resztki jedzenia, więc tam te muchy
Resztki, odpadki
Mhm.
pewnie się kumulują.
osiadają na blatach, siadają na tych wszystkich miejscach, zlizują ze stołów.
Mhm. No dobrze, jeśli chodzi o takie lampy, pamiętam mojego kolegę, który kiedyś siedział tak na balkonie i za każdym razem, kiedy było bzz, mówił kolejna, tak, troszkę okrutne, no ale jednak te muchy po prostu tutaj rzeczywiście wpadały.
Kolejna, mamy ją. Okrutna.
Wpadają. Ja akurat much mi, szczerze mówiąc, nie jest mi szkoda wcale. Lampy owadobójcze zawsze na topie. I lampa owadobójcza, jeśli jest we właściwym miejscu zainstalowana, będzie nam się sprawdzała super. Nie tylko na muchy, ale również na inne owady latające, te, które nam przeszkadzają.
A właśnie, czy te wszystkie sposoby będą wabiły na przykład pszczoły, które chcemy chronić?
Niestety pszczoły, owady pożyteczne, trzmiele, które zapylają nam kwiaty, niestety w przypadku preparatów biobójczych nie są selektywne. I one niestety również wpływają na pozostałe szkodniki, na pozostałe owady, nie będące szkodnikami. Zawsze można użyć takiej, tak jak pani pokazała, packi, tak?
Packi.
Natomiast wszystkie aerozole, płyny, środki owadobójcze niestety również działają na te owady pożyteczne. Także stosujmy raczej wewnątrz pomieszczeń niż na zewnątrz w ogrodzie chociażby.
Mnie nie szkoda much, to zdanie mi wybrzmiało w głowie. No to teraz jeszcze powiedzmy, jak ktoś sobie myśli, a mi szkoda takiej muszki. Ile ona składa jaj?
Mucha taka, mówimy o musze domowej, w kilka razy w ciągu sezonu składa jednorazowo 100, nawet do 200 jaj. Jest to ogromna ilość. Nawet przeczytałem taką informację, Swego czasu, że gdybyśmy much w ogóle nie tępili, zero, gdyby nie miały naturalnych wrogów, gdyby nie było pestycydów, które na nie szkodzą i one by nie umierały, to w ciągu jednego cyklu z jednej pary, czyli samca, samiczki much, wytworzyłaby się taka ilość much, która by zasypała nasz glob.
Potężna. Mhm.
Więc to obrazuje, w jakim tempie mucha się rozwija.
Mhm.
Oj, na tę muchę jednak trzeba uważać. Eryk Połeć, ekspert do spraw szkodników. Serdecznie dziękujemy za to spotkanie.
Dziękujemy bardzo.
Bardzo dziękuję.